Yo, siemanko, z tej strony Okonik T V. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Jan Mike, czyli Young Gen tak zwany, oraz Michał Mroczek, czyli tak zwany Mrok sześć zero dwa trzy.
Siema. Siema.
Dzisiaj razem z komarami jeszcze, komary. Dzisiaj będziemy grać w piłkę.
No komary, przywitajcie się.
Gramy w piłkę. Kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa. Każdy ma po pięć strzałów i musi zdobyć jak najwięcej punktów. Ale jest jedna zasada. Tych siódemek nie liczymy, bo te siódemki byłyby za łatwe, gdyby można było je... I czwórki. Bo to byłyby za łatwo, gdyby można było je trafiać, bo no są po prostu na blisko. To wystarczy, że e, trzylatek podejdzie i kopnie, nie? Dobra. Z- Zaczynamy, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo na pięć tysięcy subów e, gole się na łyso. Nie no, na łaskata, na łaskata. Lecę.
Zostawiajcie suby, chcę to zobaczyć.
O kurde, ale sobie ubrudziłem piłkę.
Ja chyba dzisiaj trochę przesadzę.
Dobra, zaczynamy.
dwadzieścia dwie minuty filmu będzie.
Zaczynamy. Dobra, zaczynamy.
Dalej.
Ja
Mro.
No zaczynamy!
pierwszy.
Kogo to telefon?
Widać mnie czy nie?
A, mój.
<laughs> To jest telefon. Dobra, zaczynamy. Widzowie, znaleźliśmy z telefon. Telefon, serio? <laughs> Kto telefon?
Ja...
Czekaj. Widzowie, to jest... Zobaczcie to.
Będzie widać, będzie widać.
Tak jest, piękna, piękna jest
Trochę w
A mogę ja
tutaj
prawo!
dalej strzelać?
okazja.
Okoni. Mogę dalej?
No możesz dalej.
W prawo!
Nie, nie możesz dalej.
W prawo trochę!
Dobra.
Jest dobrze!
Ja widzowie, ja pierwszy. Każdy ma po pięć strzałów. Kto chce drugi?
Ja!
Ta, jestem za.
Ale każdy strzela z tego samego. Ja Jen, wyryj, wyryj tutaj tego.
Dobra.
Nogą. Tutaj. Takie, taką linię.
Widzowie, trwają przygotowania. Będzie fajny film.
Dobra, lecimy. Dobra widzowie, pierwszy strzał.
Dobra, dobra.
Zobaczymy.
Trzy, dwa, jeden.
A, nic.
Prawie szóstka.
Uuu.
Aj, aj, aj. Dobra, ja leć.
To się wytnie. <laughs>
Pierwszy strzał za mną, tata Jana Majka. Widzowie, siemano.
Widzowie, jak będzie pod tym filmem sto tysięcy łapek w górę, to kolejny film.
Weź, obróć się do kamery, tak? Obróć się do kamery, bo nie widać, widzisz, widać tylko ścianę. Tu jest Jajen, no.
Trzyma to jest.
Tak? No, no wiem, że jest, dobra.
Manewruj, manewruj kamerą.
Leci, strzelaj. <laughs> Ale, ale strzał.
O!
No trochę się nie udało, nie?
Podaj! Jest ta dziura, tu!
Mamy tutaj statyw, profesjonalne nagrywanie, widzowie. Zobacz, tu jest Michał, Michał, tu machał do nas. I teraz Michał, strzelasz. Dobra, dawaj się, pamiętaj, zawsze jesteś górą.
Dokładnie.
Brawo.
Nie podawaj się i lecisz. Na razie jest zero, zero, zero.
Dobra.
Zobaczymy, czy Michał zrobi tą przewagę. Michał!
Ej, nie licz.
O, to za jeden może być, te dolne.
No.
No dobra, niech będą za jeden. jeden, zero, zero.
O!
Teraz ja, Adrian Okoniewski.
To, to jest krzywo jak...
No to jest krzywo, ja, Jasiu.
Lecimy runda druga.
No zobacz no.
Nie lecę.
Dawaj, prosto w szósteczkę.
I w kamery.
O!
Jeden punkt. Dawaj, Jasiu. Tutaj będziecie widzieli punkty w montażu. Kto ma ile punktów? Jan, ja i Mrok. Dawaj, Jasiu, nie podawaj się!
Na to lepiej to wyświetlaj. Co strzał.
Brawo.
Oj, oj, oj. Normalnie strzały jak twoje karne.
Teraz ty, Michał. Do przodu lecisz, nie podawaj się. Widzowie, zostawcie no łapkę w górę, bo jak nie zostawicie, to dostaniecie kopa.
Ja chcę to przegrać po prostu. To jest...
Zostaw suba i lajka, bo inaczej zostaniecie kopa i...
Gratuluję, ale musisz...
Nie, dostaniecie fajka, bo nie można palić papierosów. Dobra, dawaj, Michał.
Dobra.
I w co on trafi?
Michał. Brawo, Michał.
O!
Co trafił?
Trafiam w dwa, bo jest słaby.
Trafiaj dwa, trafiaj dwa.
Dwa Dwa
Lecimy pojedynka.
Michał ma dwa punkty, ja mam...
Ta.
No, widzowie, widzowie widzą, tak?
Ja celuję w szóstki ciągle.
Dwa, jeden... Jest jeden...
No nie mów tego, jak widzowie widzą.
Żeby Andrzej wiedział. Widzowie, bo Andrzej e, nie kontaktuje. Jeden, zero, dwa. <laughs>
<laughs> Jancze, pamiętasz jak się nazywam?
Mocz. Siedem.
Oj, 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 dwa.
Oj, oj, oj.
Dwa punkty, to? To uznajmy za dwa punkty.
Nie no, jakie dwa punkty?
Dobra, jeden.
Jeden. Dawaj, Jangel, Jangel!
Michał Mroczek rządzi kanałem, chociaż jest...
Jangen, Jangen, Jagen, Jagen!
Ja...
O, pierwszy punkt! Gratulacje!
Dwa, jeden, dwa!
I minus jeden za niesportowe zachowanie.
Dobra. Teraz... Teraz Michał Mroczek.
Moczek.
Jaki chcesz mieć nick? Bo możemy sobie ustawić niki piłkarskie.
Mrok, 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 mrok.
Ty jaki chcesz mieć nick? Bo się ustawiamy sobie niki, będziecie nas widzieć.
Jangel, Jangel, najlepszy.
Jangel?
Jangel.
Czy Ge, gel zamienić na J? Dobra, nieważne. <laughs> Dawaj, Michał.
Cześć, dobra.
Strzelaj.
O, dobra, to się minuty robi ten film.
No tak jak ty.
Michał, słabo.
Kto trafi pierwszą dwójeczkę, ten dostaje...
Słabo. Jest dwa, jeden, trzy. A już ile było strzałów? Trzy, nie? Każdy ma trzy.
No, teraz, teraz będzie czwarte.
To widzowie, od tego momentu już się nie liczą punkty za jeden.
Tylko jedynka się liczy za jeden, uznajmy.
Nie, nic się nie liczy. Ja tutaj, ja tutaj, ja tutaj decyduję.
Dobra, nic się nie liczy, nic się nie liczy.
Ja tutaj decyduję.
On decyduje, tak? Nie ty.
Wy z dyktatorem.
What the hell?
Kurde, no tak blisko trójki.
Oj, oj, oj.
Może teraz komary strzelą, bo już mnie wkurzają. Adrian, nie płacz, nie płacz.
Kończymy ten film, kończymy ten film.
A do ile gramy?
Kończymy, kończymy, kończymy.
Do... Do ośmiu tysięcy. By było tak, wiesz, optymalnie.
Dawaj, Andrzej. Mm. Co jest?
Było trzy... Było?
Trójka, było chyba.
Optymalnie.
Mm.
Było trzy...
Trójka, było chyba.
Było!
Jasiu ma ile punktów już? Pięć.
Cztery.
Cztery.
Cztery, my po... My po trzy chyba.
Nie, ja mam dwa teraz.
A, dobra. No to ja Andrzej się...
Ej, ostatni teraz strzał, a nie. No bo teraz ty, no. Dawaj, dawaj. Ostatni strzał czwartej rundy.
No.
Czwarta runda też. Ale już się nie liczą te punkty za jeden, jakby co mi,
Hmm.
No dobra.
Michał. Dawaj, lecisz. Ja pierdzielę, Michał Mroczek.
O!
Największy polski trafier.
Dokładnie.
Ile trafił, bo ja tu oglądam.
Dwaj. Dwa.
Ile masz już?
<laughs>
Punktów?
Y, tak, punkty.
Sześć.
We... We...
Nie, nie, pięć.
Ty masz dwa, ja mam pięć, a Andrzej ma cztery.
Ty masz pięć. Kurde.
Widzowie, Adrian Okoniewski w, w tym momencie trafił zero.
Trzy punkty.
Nie, nie Adrian Okoniewski.
Ale mam brudne buty.
Jestem bardzo genialnym lektorem, który będzie opisywał.
Teraz dziesięć będzie.
Na, na
Nie, nie.
Do...
Dawaj, Andrzej!
Ja to przegrałem, widzowie.
O, zero punkt.
Jak to Michał Mroczek wygra tą konkurencję, to się ośmieszymy. Nie no, żartuję, Michał jest dobry. Kiedyś grał w tym, we w szkolnym kółku piłkarskim i wygrywał.
Dokładnie tak było. Grałem w Lechu Poznań.
Ty. Dla dzieci.
Dobra, widzowie.
No nie, nie.
Lek dla dzieci.
Pięć rund, ostatni strzał. Chyba Michał coś wiadomo, że wygrał, ale możemy zrobić bonusową rundę. Robimy?
No.
Gdzie punkty razy dwa.
No, to...
Ostatnia runda, w której są punkty razy dwa. Dobra, Michał, lecisz.
No to odsuń się, bo nie widać.
Widać.
To ja będę strzałem, jak mi trafisz w głowę.
To za dziesięć punktów.
<laughs>
Jak mi trafisz w głowę, to za dziesięć punktów. Dobra, dawaj.
To strzelam.
Oj, oj, oj.
Zero punktów. A ma teraz kupę.
Brawo, Adrian!
Dobra, widzowie.
Brawo, Adrian!
Ale jesteś pewien, że chcesz strzelać?
Jestem pewny.
Bo jeśli nie trafi, jeśli nie trafisz, to tracisz jeden punkt.
Będzie. Będzie dwójka.
Ej, jedzie tutaj kosiarz. Strzelamy i uciekamy. Strzelamy i uciekamy. Sześć punktów! Dobra.
Ej, z, ej no spierdolamy.
Strzelamy i uciekamy. Dobra widzowie, to jest koniec odcinka. Kosiarz nas wywalił, niestety. Smutno. Andrzej też jest smutny. <laughs>
Andrzej jest smutny, przegrał Edgarem.
No, to już trzeba być dobrym, żeby przegrać Edgarem. Mega dobrym w byciu słabym. Dobra widzowie, trzymajcie się, ja wygrę. Napiszcie w komentarzu, kto wygrał dla was konkurencję, bo mimo, że ja zdobyłem najwięcej punktów, ale oni nie mieli szans na strzelenie, ponieważ już
Remis, remis.
Bo on wygrał.
uciekliśmy.
Ponieważ kosiarz postanowił nas wykosić.
Dosłownie. <laughs> Skosił nas. Dobra <laughs> widzowie, to napiszcie w komentarzu swojego zwycięzcę i ten, kto wygrał, jest dobry.
Jednym strzałem.
Piszcie Janżen.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo inaczej dostaniecie e, nie wiem, anoreksję.
Ja pokazuję na zwycięzcę. Kto wygra w komentarzu.
Dobra.
No Janżen wygrał.
Pos po słuchajcie. Zobaczcie to.
We wektor, wektor.
Rzecz.
Zobaczcie to, widzowie.
Ready.
Jesteśmy gotowi.
Ready, mrok.
To jakoś jak, nie wiem, z jakiegoś filmu średniowiecznego. Tutaj, zobacz to. Zobaczcie to, jakoś jak ze świata średniowiecznego filmu. Teraz normalnie. Dobra, widzowie.
Dobra, nagrywam.
Widzowie, powiem wam tyle. Jeszcze raz wam proszę o łapkę w górę, subskrypcję. Jestem takim żulem. Trzymajcie się. Nara.